Szacunek zaczyna się od ciała. Jak mowa ciała buduje autorytet i wpływ. Wyobraź sobie osobę wchodzącą do pokoju. Nie znasz jej, nie powiedziała ani słowa, ale mimo to wszyscy ją szanują. Dlaczego? Szacunek to jedna z najcenniejszych wartości, jakie można zdobyć w życiu. Nie dostaje się go za darmo. Trzeba go pielęgnować i utrzymywać poprzez konsekwentne działania. Wiele osób pragnie być szanowanych, ale nie wie, jak osiągnąć to w autentyczny i trwały sposób. Jeśli chcesz zdobyć szacunek i emanować pewnością siebie, oto 6 potężnych trików mowy ciała, które pomogą ci osiągnąć ten cel. Zwróć szczególną uwagę na ostatni punkt. To prawdziwy game changer. 1. Przestrzeń osobista. Niewidzialna zbroja szacunku i pewności siebie. Przestrzeń osobista to jak niewidzialna tarcza. Jeśli podejdziesz za blisko, sprawisz, że ludzie poczują się nieswojo. Jeśli będziesz stać za daleko, stworzysz barierę dystansu i braku zaangażowania. Znalezienie idealnej równowagi sprawi, że natychmiast wzbudzisz szacunek. Podczas spotkania biznesowego nie pochylaj się nerwowo w stronę rozmówcy. Zamiast tego zachowaj komfortową odległość około metra, umożliwiając swobodną rozmowę bez uczucia dyskomfortu. To pokazuje, że jesteś pewny siebie, okazujesz szacunek i masz kontrolę nad sytuacją. Obserwacja jest kluczowa. Jeśli ktoś cofa się o krok, odbierz to jako sygnał i dostosuj swoją pozycję. Szanując granice innych, zdobywasz ich zaufanie i zwiększasz swoją obecność. 2. Uścisk dłoni. Pierwsze posunięcie w grze o szacunek. Uścisk dłoni to więcej niż powitanie, to twoja pierwsza szansa na zdobycie autorytetu. Zbyt słaby uścisk sugeruje niepewność. Zbyt mocny sprawia wrażenie agresji. Pewny, zdecydowany uścisk mówi: jestem silny, opanowany i godny zaufania. Podczas spotkania z CEO lub potencjalnym partnerem biznesowym podaj dłoń z pewnością siebie. Upewnij się, że twój uścisk jest mocny, ale nie za mocny. Nawiąż kontakt wzrokowy na krótką, ale znaczącą chwilę i uśmiechnij się lekko. Już tym jednym gestem budujesz swój autorytet. Ćwicz z osobami, którym ufasz, aż twój uścisk dłoni stanie się naturalnym symbolem pewności siebie. 3. Pochylenie głowy. Subtelny, ale potężny sygnał. To gest, który mówi: słucham i jestem obecny. Delikatne pochylenie głowy pokazuje zainteresowanie rozmówcą, nie tracąc przy tym autorytetu. Wyobraź sobie, że jesteś na spotkaniu zespołu. Ktoś przedstawia pomysł. Lekko pochylasz głowę do przodu, delikatnie kiwasz, słuchając. Ten mały gest sprawia, że rozmówca czuje się wysłuchany i doceniony. Ludzie szanują tych, którzy dają im poczucie wartości. Pamiętaj, by nie przesadzać. Łącz pochylanie głowy z neutralną pozycją, aby utrzymać równowagę między otwartością a autorytetem.
4. Stopy. Twoja podstawa pewności siebie. Twoje stopy są fundamentem twojej postawy. Jeśli są niespokojne, reszta ciała zdradza brak pewności siebie. Stój stabilnie, a staniesz się niezachwiany. Podczas ważnej prezentacji zamiast nerwowo chodzić, stań prosto, z nogami rozstawionymi na szerokość ramion. Taka pozycja sprawia, że wyglądasz na pewnego siebie i opanowanego. Jeśli poczujesz stres, skup się na stopach. Mocno dociśnij je do podłoża, aby mentalnie się zakotwiczyć i odzyskać kontrolę nad sytuacją. 5. Opanowanie ruchów. Siła płynąca ze spokoju. Twoje ruchy mówią więcej niż myślisz. Raptowne gesty sygnalizują desperację, a spokojne i celowe ruchy emanują pewnością siebie. Wyobraź sobie, że wchodzisz na pełne ludzi wydarzenie networkingowe. Zamiast nerwowo szukać znajomej twarzy, wchodzisz pewnym krokiem, utrzymując proste plecy. Podchodzisz do ludzi, podajesz dłoń i z łatwością zajmujesz swoje miejsce. Każdy ruch mówi: należę tutaj. Kontrola nad ruchami wymaga praktyki. Sporty takie jak tai chi czy yoga uczą płynności i świadomości ciała. Każdy gest powinien być celowy. Twoje ciało powinno mówić: wiem, co robię. 6. Siła pauzy. Władza, którą daje cisza słowa, mają moc, ale to cisza buduje autorytet. Pauzy w rozmowie lub przemówieniu to jedna z najbardziej niedocenianych strategii budowania szacunku. Wyobraź sobie gorącą debatę w sali konferencyjnej. Wszyscy mówią jeden przez drugiego, ale ty bierzesz głęboki oddech, utrzymujesz kontakt wzrokowy i milczysz przez chwilę. Cały pokój czeka, co powiesz. Gdy w końcu zabierasz głos, każde twoje słowo ma większy ciężar. Opanuj tę umiejętność podczas prezentacji lub negocjacji. Kiedy chcesz podkreślić kluczowy punkt, zatrzymaj się na chwilę przed i po jego wypowiedzeniu. Taka pauza zmusza ludzi do skupienia i sprawia, że twoje słowa nabierają znaczenia. Podsumowanie. Szacunek to rezultat twojej postawy. Szacunek nie jest czymś, co można wymusić ani zdobyć skrótem. Jest efektem konsekwentnego działania, autentyczności i samodyscypliny. Sposób, w jaki żyjesz, kształtuje sposób, w jaki inni cię traktują. Jeśli chcesz być szanowany, skup się na doskonaleniu swojego rzemiosła, pozostawaniu wiernym swoim zasadom i okazywaniu szacunku sobie oraz innym. Gdy to osiągniesz, odkryjesz, że szacunek nie jest czymś, czego musisz gonić. On naturalnie będzie do ciebie przyciągany. Jeśli jesteś gotów dołączyć do 1% ludzi, którzy naprawdę rozumieją, jak budować autorytet, zacznij już teraz. Praktykuj te techniki każdego dnia, a zobaczysz, jak świat zacznie traktować cię z nową, głęboką dawką szacunku. Jeśli jesteś gotów dołączyć do społeczności 1% i żyć życiem pełnym szacunku, nie zapomnij zostawić lajka i zasubskrybować kanał. Razem będziemy dążyć do wielkości.